Okej. Zaczynamy następny piękny dzień. Ta kobieta ma masę energii. Trzeba zrobić jakiś taki większy pokoik, może coś tego tam. Trzeba coś zaplanować. Może jadajnię. Taką troszeczkę większą. Okej. Nie zapomnijmy drzwi. <laughs> Ty już powinnaś być zadowolona, więc zajwaniaj. Wujek Timo, Joy Deprived, jesteśmy głodni. Okej. Nie, nie jedz pemikanu. Dlaczego jesz pemikan, a nie fine meal? Właśnie, to jest problem. Wiesz co? My zabronimy, żeby jeść pemikanu. Weźmiemy go tutaj. To można rozwiązać ten problem. Nie, nie można, nie można niestety, żeby on upuścił ten pemikan. Tu opuścił. Okej. No on chce jeść nieugotowane, bo jest kompletny debil, no ale okej. Co on teraz potrzebuje? Aha, musi się pobawić, no bo zabawa jest najważniejsza w życiu. Okej. Będziemy polować. Dalej. Okej. No on chce ciągle się bawić. Nic, tylko zabawa, no zupełnie jak ja w życiu osobistym. Chce się relaksować social. Nie, zbuczeruj go. Zrób się użyteczny. Dodaliśmy paliwa. Mamy, aha, bo mamy więcej pemikanu niż nam trzeba. To są takie nasze zapasy na czarną godzinę, to możemy to jeszcze zrobić. Ile to już plony rosną? Ready to harvest.
Słuchaj, przestań tutaj, gościu, tego tam i wiesz, zbieraj plony, co? A co ona robi? Aha, ona chce zjeść. I teraz mi pomoże w plonach. Okej, dobrze. To jest taka fajna kobieta, a ty ją zrobiłeś insult. <laughs> Co ona teraz robi? Okej, będzie budować. Jakieś takie większe drzewko tutaj ściąć. Coś tego tam, nie bardzo. Żeby pomóc. <laughs> No jak widzimy, pomagamy sobie nawzajem. Bardzo fajnie. Okej, to wszystko. Okej, jak widzimy, ziemniaki w 2 sezony i 9 dni, czyli 2 sezony nam zostały, natomiast mięso w jeden dzień to wszystko pójdzie. Więc może zróbmy tak, że będziemy robili ten pemikan troszeczkę więcej. Okej. Niech on zrobi tego pemikanu więcej, to jest na naszą czarną godzinę. I tu też zabronimy tego, żeby oni jedli to jedzenie. Bo to jedzenie się nie zepsuje. Dobra. Żeby było fajniej, zrobimy podłogi z drewna. Bo po prostu na podłodze się mniej psuje i po prostu fajniej tak wygląda. Chop wood. I notabene jeszcze można zrobić coś takiego, trik, że tu jest harvest, tak? Harvest to znaczy, że bierzemy te rzeczy, co tutaj już wyrosły, ale my tego jeszcze nie zrobimy. Ja chcę zrobić harvest jakichś takich buszów, co w ogóle tu nie rosną. Tutaj rośnie ze... Ok. Więc jak widzimy, tu są busze i na nich rosną takie różne jarzyny. I to możemy zbierać.
Okej, wujek Timo. Serio? Ty chcesz to zjeść, to bird meat? No dobra, zjedz to. Ciekawe, się zatrujesz? Nie zatruł się. Okej, dobra jest. Skoro już tu jesteś i grasz, wujku Timo, a nie musisz, to może zrób to, że będziesz tutaj ścinał te, tak? Zbierał te jarzyny. Okej, teraz zje to, co zebrał. Nie, ja chcę, żebyś tutaj... Ja chcę, żebyś tutaj zebrał to wszystko. Okej. I później to wszystko zabrał od razu, bo to jest... <coughs> Przepraszam. Bo to się mija z celem. <coughs> Przepraszam. Dobra, teraz zbieramy to wszystko, co możemy. <coughs> Okej, ona teraz będzie budować podłogę. To będę, ile tutaj mamy drewna? W ogóle nie mamy drewna. Aha, bo nie mamy w ogóle składowiska <laughs> drewna. Cargo pods. Coś spadło z nieba. Plasteel i Steel Slug. Steel Slug to trzeba... Ojej, to jest troszeczkę daleko od nas. To jest bardzo daleko od nas, no ale spoko. Weźmiemy to. Mamy już jedzenie, mamy... Nieźle nam idzie tak naprawdę. Coś znowu zamordowało tutaj. Ach, ten wilk tutaj grasuje, tak? Na te zwierzęta tutaj trzeba uważać. To jest boomelop, boomrat. Wszystko, co ma boom, albo boomelop, albo boomrat, to jak się je zabije, to one wybuchają. Takie jest zbójeckie prawo. Ja wiem, że to nie ma sensu, ale wiesz, spoko. Co wujek Timo robi? On się relaksuje. Okej, cudownie. Natomiast ona zbiera potato plant. Okej, great. Kostek, idź tutaj i pomóż. Okej, teraz sadzimy te plony. Co teraz idzie? Aha, te drzewa. Okej.
Notabene, może zrobimy składowisko tutaj <clears throat> drzewek i tak dalej. Tu będą składowiska wszystkich naszych stone. Dobrze. Mechaniczne korpsy. Dobra, to nieważne. Najważniejsze są chunki i stone bloki. I oczywiście wood. Tak naprawdę wszystkie raw resources weźmiemy. Dobra. <clears throat> To zbiorą to plasteel i tak dalej. Jest problem, jak jest tylko dwóch ludzi, a i tak byłem tylko jeden, więc to bardzo wolno idzie. No ale ta kobieta Olga jest zajebista, jak widzimy. Zajwania. Natomiast wujek Timo zajwania i też wszystko <laughs> tutaj jej dostarcza. Także idzie zajebiście. On będzie medytacja, tak? Okej. Może zetnij to, co? No ale ona to szybko buduje. I mało zużywa surowca, żeby dużo zrobić. I oni w ogóle nie śpią. A to w ogóle... Aha, to stal jest, rozumiem. Tu jest w ogóle brudno, trzeba będzie posprzątać trochę. Ale to za chwilę. Raid! On ma pistolet. Dobra, w następnym wideo zobaczymy, jak sobie poradzę z tym Stanisławem. Stasiu.